Nazywam się Krystian Smok i reprezentuję firmę Drago24 ze Świdnicy. W dzisiejszym krótkim filmie chciałbym opowiedzieć o problemie, który nas często spotyka. Jest bardzo dużo telefonów w tym temacie, a mianowicie jest to problem z przegrzaniem palnika. Taki komunikat, alarm, awaria najczęściej się kończy przepaleniem takiej oto rury. I w dzisiejszym krótkim materiale chciałbym powiedzieć coś o uniknięciu takiej sytuacji, bo wymiana rury na nową nie rozwiązuje tego problemu. Taka rura dostępna jest u nas w sklepie internetowym. Link znajduje się w opisie. Zapraszam do odwiedzenia nas w Świdnicy, w Kłodzku, tam mamy swoje sklepy stacjonarne. No i proszę o zasubskrybowanie kanału, do zostawienia lajka. Na pewno komuś ten film się przyda. Tak więc zapraszam na intro. Pierwszą rzeczą, jaką należy wykonać, to sprawdzić czystość Twojego kotła. Należy go otworzyć, wystudzić, dokładnie odkurzyć, przeczyścić płomieniówki, zajrzeć we wszystkie wyczystki. Następnie sprawdzamy czopuch, rury dymne. Powinny tam być również wyczystki, które trzeba otworzyć, wsadzić tam odkurzacz i musimy sprawdzić, czy tam się nie nagromadził popiół. Wszystkie problemy związane z przepaleniem tej rury to przede wszystkim problem z ciągiem. Następnie należy sprawdzić czystość palnika. Trzeba wziąć do ręki ruszt, sprawdzić, czy wszystkie otwory są drożne. Należy go wyczyścić. Należy również sprawdzić podłączenie wszystkich wtyczek, czy aby nie trąciliśmy nogą, jakaś po prostu się nie poluzowała. Jeżeli będziemy mieć wszystkie te sprawy sprawdzone, możesz już być pewny, że to już następne przegrzanie to już nie będzie stricte Twoja wina. Za każdym razem kontroluj sprawdzenie urządzenia po swoich pracach. No i za przegrzanie palnika jeszcze odpowiada jedna z kluczowych spraw, czyli jakość spalonego paliwa, tak? Jest to bardzo ważne. Na rynku są różne paliwa i teraz musimy zobaczyć, czy w naszym palniku, ruszcie, nie znajduje się taki spiek, to jest duży akurat spiek, i taki czub Czop w palniku powoduje to, że ogień od niego się odbija i przegrzewa nam palnik, tak? Nie uchodzi w kierunku komory spalania, tylko się cofa, tak? I może właśnie dojść do przegrzania palnika. Zalecałbym próbę zmiany peletu na czas właśnie rozwiązania naszego problemu. Jeżeli wyczyściliśmy te wszystkie kanały, rzeczy, o których mówiłem wcześniej, dalej nam przegrzewa, no to a na palniku widać właśnie te spieki, no to próbujemy na innym pelecie, kontrolując w ustawieniach temperaturę spalin. Jeżeli zbliża się ona do powiedzmy 70 stopni, należy wtedy urządzenie wyłączyć i szukać dalej po prostu przyczyny tego przegrzewu. Jeżeli wyeliminowałeś już te dwie rzeczy, następne mogą być tylko ustawienia. Ale jeżeli nic nie gmerałeś, tak, a wcześniej działało, no to szukamy jeszcze przyczyny gdzie indziej. Bo jeżeli byś coś nagmerał, trzeba jednak wezwać serwisanta i niech ustawia to wszystko pod analizator spalin. Następna rzecz, jaka mi przychodzi do głowy, to nadmierne wiatry, warunki zewnętrzne, tak? Często może być tak, że wasz dom może być narażony właśnie na te czynniki atmosferyczne i wtedy musicie najlepiej założyć sobie na kominie tak zwanego strażaka, rycerza, husarza, który się obraca i chroni właśnie przed wpadnięciem tego podmuchu do twojego przewodu kominowego. Wkrótce takie strażaki będą też dostępne u nas w sklepie internetowym i można sobie to po prostu zakupić i założyć. To nie przeszkadza, to tylko działa na plus. Oprócz tego może być źle wybudowany komin, po prostu za niski, za krótki i to też trzeba wziąć pod uwagę, bądź po prostu został on zwężony i jego średnica jest dużo mniejsza jak czopuch w kotle. Wtedy też jest bardzo źle i może dochodzić do sytuacji takiej, że ten palnik nam się przegrzeje. Teraz jeszcze jedna mega ważna rzecz, o której trzeba pamiętać. Często tego w kotłowniach nie ma, w nowym budownictwie nawet, a jest to rzecz bardzo potrzebna do procesu spalania. Wentylacja nawiewna. Przejdźmy teraz do kotłowni naszej i zobaczmy, czy jest u nas otwarta i czy akurat nie jest ona zamknięta.
Wentylacja nawiewna w formie takiej kratki jest otwarta, wieje tak i jesteśmy w trakcie właśnie podłączenia kotła i wentylacja jest równa tej rurze spalinowej. Tutaj mamy wyczystki, o których wcześniej mówiłem, do których trzeba zajrzeć i kiedy ta wentylacja jest, na pewno unikniemy większości problemów. Kotłownia musi mieć jeszcze odpowiednie wymiary, nie może być za mała i wtedy na pewno wyeliminujemy następną rzecz, która nam ten palnik przegrzewa i spala rurę. Ta spalona rura to nie jest nic przyjemnego. Jest to straszny widok, smród i jest to w pewnym sensie też zabezpieczenie, tak? Odcięcie drogi do ognia, do opału, nie? Jeżeli nie masz czasu na tego typu czynności, zadania, sprawdzania, nie masz do tego głowy, po prostu zamów przegląd roczny. Koszt takiego przeglądu rocznego jest na pewno tańszy jak awaria kotła. Też przegląd roczny nie zaskakuje jak awaria, można go wcześniej umówić, ustalić termin wizyty serwisu i wtedy możemy spać spokojnie. Taki przegląd to około 300 zł plus koszty dojazdu. Dobrze mieć taki kontakt w telefonie z serwisantem. W sezonie zimowym mogą się naprawdę natrafić różne rzeczy i kiedy damy takiemu człowiekowi zarobić, poznaje Twoją instalację, poznaje Ciebie, mniej więcej już telefonicznie może służyć pierwszą jakąś poradą, co zrobić, jak to naprawić. Tak więc wymieniłem chyba większość rzeczy. Jeżeli coś by jeszcze przyszło Wam do głowy, to zapraszam na napisanie tego w komentarzu i tyle. No. Zasubskrybuj mój kanał. Następny film też będzie o bardzo popularnej awarii i będą przedstawione wszystkie podstawowe czynności, które trzeba zrobić, aby jej uniknąć. Więc dzięki za uwagę i zapraszam do następnego mojego filmu, który pojawi się też niebawem. Cześć!